Ile pikseli brakło, żeby gościa zmieść z planszy? <laughs> Ojeju. Serduszko mnie boli. <laughs> It's too late, my friend. It's too late. Jak idzie? Ogólnie jest git, ale ta bitwa to jest jakiś <laughs> horror.
Ta bitwa to jest jakaś pomyłka. I ten T czterdzieści dziewięć, który miał mnie... którego miałem z pierwszą pechą zlikwidować. To, to było przede wszystkim kontowanie się, żeby jak najdłużej przetrwać, żeby jeszcze jakiś spot wpadł. Albo... No wru. Chyba tylko wru. Szpatułka nam idzie się pokazała. Tam się rozwaliło. Ta D T Z dojechała. Tu się rozwaliło te samochodziko. Nikt mnie tu strzelić nawet nie chciał. Runa mi idzie. Kusi jest raszować po prostu. Czy to może oddać? Patrząc, że my nie mamy jeszcze miasta, to, to raczej nie odda. Ten Ru będzie pikował na tyle, że spikuje aż tutaj. Tak będzie. Nie zmyślam.
Wiszę ci przysługę.
No chociaż jednego skromnego one-shota za tysiąc siedemset. A, spot. Oha. Wy już stąd walicie, a my nic nie widzimy. Dalej. D Z T cała, cały bok wieży na żółto? Coś mi tu aż nie grało. Ha, hu, hu, ha. Idzie zima zła.
Że ten Lansen się jeszcze trzymie. To hit. Hello? Hello, I'm under the water. Please help me. Hej, Strixo, załapałeś się na ostatnią bitwę. Na dzisiaj. Skorpion dalej tam jest i dalej paca mnie. Tylko Skorpion na razie do mnie w tej bitwie strzelał. I może tak zostanie. Space Aumo. Ten Skorpion nie zostanie zniszczony. On wygra tą bitwę. Nieważne, co się w bitwie stanie do końca jej, on i tak ją wygra. On ją już wygrał.
On i tak ją wygra. Mówię wam. Tak wyglądała ostatnia bitwa na dzisiaj. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Było dzisiaj dziesięć ka. Było trochę ciekawych one-shotów. Przebić N ten na Ruinbergu i tak dalej. Do zobaczenia jutro, moi widzowie. Leci rajd do Monstera. Opa. Piękne ósemki. Piękna mapa. Niefajny czołg. Nie lubisz trollgunów, Pawian. Czemu? To gówno. Nie, nie kończę streama, jeśli wbiję trzy moe za chwilę. Stream do dwudziestej czwartej. X D karpiasty. Ta mapa nigdy nie oddaje, prócz tego momentu. Teraz odda. Jadę snajpić i wyjdzie. To mówię ja, małpa.
Tysiąc. Liczcie mi na bieżąco średnią ze strzałów. Tysiąc siedemset. Czemu nie liczycie? Średniej. Sadgę. Bo nie umiem.
To nie jest za chwilę robol. Ale młotki się poustawiały w tej bitwie. No. Ta lodówka mocno pokazuje ich poziom gry w tej bitwie. O Jezu. Sorry. Wbita. Nikomu nie polecam markować trollgunów. K W dwa, F V, lodówka, jakiś, nie wiem, granie for fun i markowanie R H M-a na trollu. To są takie złomy totalne wtedy. Co z tego, że robisz w jednej bitwie osiem tysięcy, jak w drugiej robisz zero? Nienawidzę markować trollgunów, gówno trollgunów. Cztery dni spędziłem na tym gównie. Pomiędzy już tym gównem markowałem błyskawice, bo już błyskawice... Chciałem już czymś być na blisko i chciałem rąbać przeciwników. A tym ustawiasz się i patrzysz, i patrzysz. Podjeżdżasz blisko i celujesz, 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 jeszcze, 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 jeszcze celujesz i strzał, i pudło ze stu metrów. Nienawidzę F V-ów. Najlepsze jest to, że to jest najczęściej chyba wybierany czołg na dyszkach na randomie. F V i lodówka. I potem dziwne, że ludziom nerwowi. pięć siedemset. Jakie moduły? Innowacyjne nakierowanie. Wzmocniony, ulepszony system naprowadzania. Eventa. Dyrektywa na wentę albo na skupiarkę możecie sobie wrzucić. Aczkolwiek jeśli chodzi o wentę, to w tym momencie wyszedł ten nowy eksperymentalny moduł. I czemu go nie mogę dać? Bo nie, bo mam chyba skupiarkę i to. Więc nie mogę go jeszcze użyć, więc i tak by mi nic nie dał. Ulepszenia polowe.
Wszystko pod czas skupiania. No tutaj nie, no ale tutaj szybkość celowania, tutaj zasięg widzenia, no bo kamo i tak nie masz. A szybkość celowania w zamian za reload i dodatkowo maksymalna prędkość wstecz zamiast H P ków. Jak statystyki z tego wyglądają? Żałośnie. trzy tysiące sześćset D P G, sto siedemdziesiąt kurwa cztery bitwy.